Ewcix.
Nie mów tak na mnie, przywitaj się.
Cześć wszystkim.
Powiedz jeszcze raz.
Dzisiaj byliśmy na wspaniałej wycieczce motorówką.
Tak.
Odwiedziliśmy najpiękniejsze plaże Sardynii.
Tak, i powiedz jak szybko jechałeś?
50.
Czyli bardzo szybko. Tato.
Nie, dałoby się szybciej.
Nie, nie dałoby się. Czekamy na osoby. Więc no. Tato. Mów coś, rozmawiaj z nimi, bo się będą nudzić.
A to jest mój live.
Tak! Razem.
Okej.
Tylko muszę dać pierwszej osobie moderatora. Ojeju. O. Więc dałam moderatora, więc już możesz rozmawiać. Więc no. Siedzę z moim tatą. Tato, bo już jest 105 osób. Powiedz coś fajnego. Mądrego.
Ojej, po takiej wycieczce to mi przychodzi tylko...
Siedzenie w telefonie.
Tak, najchętniej bym poszedł już na kolację.
Ale nie ma jeszcze kolacji.
Napił się wody. I posłuchał muzyki klasycznej. Fryderyka Chopina.
Tato, nie można mówić imion. A pokaż, jakiego masz laptopa. Mój tato kupił ode mnie... Nie, odgapił ode mnie laptopa. Powiedz, że odgapiłeś.
Tak. Właśnie.
Odgapił. To jest odgapianie.
Tak.
To jest odgapianie, moi drodzy. Powiedz coś, tato.
Najpierw musiałem kupić tobie, żeby kupić sobie.
Właśnie, tak jest zawsze. Teraz tata mi chce kupić najnowszego iPhone'a i jak będzie we wrześniu, to pewnie za 2 tygodnie znowu sobie też takiego samego kupi. I <laughs> klawiaturę też sobie kupił, no wszystko. Żeby miał lepiej ode mnie. No zobaczcie. Nieładnie, nieładnie, tato, nieładnie. I zainstalował sobie 1500 miliardów gier. Pozdrawiam wszystkich. Nie można już moderatora. Tato, powiedz coś, bo mi zaraz spadnie. Powiedz. Ile masz lat?
A na ile wyglądam?
Zgadujcie w komentarzach. Ile mój tato ma lat?
Czekaj, tylko się uczeszę. O, teraz?
<laughs> No, powiedzcie.
A chciałeś, zaprosiłaś mnie na live'a i mówiłaś, że będę mógł sobie grać.
Na 35.
Uuu.
Ale
Pozdrowionka.
powiedz, ile masz?
No poczekaj, niech ktoś coś powie.
38, 99,
<laughs> Tak, jest <coughs> 99, 100.
45, 17, 42.
Ty, to 45, kto to powiedział? Banujemy gościa.
Nie, to nie można. 39, 34, 39, milion.
O, milion, tak.
Trzymajmy się tego, że mój tato ma milion lat.
Tak.
Dobra? Trzymajmy się tego. I tato, <laughs> powiedz coś jeszcze fajnego.
No to niech ktoś coś zapyta.
Zapytajcie coś mojego tatę. Moja mama też to jest, ale ona dzisiaj powiedziała, ja jestem dzisiaj incognito.
Dobra, ale możesz pokazać mamę, że jest.
Nie. Nie, moja mama już o tak zrobiła. Czy twój tato ma zdjęcie z członkiem Gen Z? Mój tato ma zdjęcie tylko z Roxaną Węgiel i ze mną i z kimś masz, i z Mini Mike'iem.
Tak.
Ponieważ Mini Mike był na urodzinach mojego wujka. Tak?
Tak.
I zrobił sobie z nim zdjęcie. Nie fair. Czemu mnie nie zaprosił?
Poznałem Mini Majka, tak.
Tak, tak. A ja Paulinę, dziewczynę Mini Mike'a. No i co teraz? Haha.
To teraz się musimy spotkać razem.
Nie.
Czemu?
Czy twój tata jest kaskaderem?
Trochę tak.
Ty, ale się ktoś strzelił prawie.
No, bo mój tato jeździ na rowerze, jeździ na nartach, na motorze, na skuterze. Na czym ty jeszcze, tato, jeździsz?
Motorówką pływam.
Motorówką, wszystko. A dzisiaj ciągle robił zdjęcia takiego jachtu, jak pływaliśmy. Powiedz to, opisz ten jacht.
No.
No powiedz.
Pełen luksus.
Pełen luksus, dobra. Pełen luksus. No, było fajnie. Dostaniecie pewnie z niego shorta, jak macham, bo machałam. Oczywiście. Ja do wszystkiego macham. Więc zrób sigma. Tato, umiesz robić sigmę?
Co to?
A, no tak. Umiesz robić sigmę? To się robi tak, tak? Zrób tak. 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 <laughs> Tak. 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 <laughs> Albo tak.
Co?
Czekaj.
Tato! Proszę cię.
Co?
To jest Sigma? Zapytaj się mamy, czy pokaże się. Mamo, pokażesz się?
Nie, bo ja już banują przeze mnie live'a.
Ale nie ma, że nie, tylko proszę się pokazać, no.
Piotrusiu, ale przeze mnie live'a banują. Nie, ja idę stąd. Zawsze mnie od paru ostatnich razy mnie zbanowano.
Mama się obraziła, że ją banują.
Dobra. <laughs> Czy zrobisz skok hobby horse? Nie, nie zrobię. Tato, powiedz coś jeszcze.
Powiem, że mam ochotę sobie zagrać w tenisa.
Dobrze, ale musisz coś mówić w tym czasie.
Okej.
Bo mój tato ma tak, że on przeklina, jak gra w tenisa.
Nieprawda.
Jak z nim ktoś przegra, jak z nim ktoś...
Ewa.
No co? Patrzcie, jaką ma fajną klawiaturę. Tato, ścisz to, bo mnie nie będzie słychać. Na maksa to ścisz. I mów coś.
Dobrze, to dzisiaj zagramy sobie.
Głośniej. A pokaż może widzom, jak to wygląda. No zobaczcie, chłop ma prawie 40 lat, a tego.
Co?
Kto to do mnie pisze ciągle na Messengerze? Ja nie widzę. Bo ktoś do mnie pisze, oglądam twojego live'a i... Jakie ma gry? Ma tenisa, ma jakieś auta. Pokaż jeszcze raz, tato. Powiedz coś o tej grze.
Co?
Powiedz coś o tej grze. No powiedz. Dawaj, dawaj.
Gramy w tenisa, o.
I tak wygląda ten tenis?
No nie, no dopiero zagramy.
Dobrze, ale musisz coś mówić, jak ci idzie i w ogóle.
No, próbuję się teraz połączyć.
Próbuję przekonać mojego tatę, żeby pobrał sobie Brawl Stars, bo to super gra na iPada.
O czym?
<laughs> Zobaczysz. O zadymiarzach i w ogóle idziesz na taką bitwę ze swoimi znajomymi, wybierasz sobie, jeśli mają Brawl Starsa i grasz z nimi. Mega fajne. Ja mam 300... Czekaj, 450 pucharków mam. Powiedz coś, tato.
To twój live, Ewcia.
W jakim jesteś hotelu? Nie mogę powiedzieć. Dobra, już wiem, kto do mnie dzwoni. Pozdrawiam cię, Nikodem. Z tańców. Macham ci. Mhm. Ktoś jeszcze chce pozdrowienia? Niech pisze do mnie na WhatsAppie. Mhm. O, proszę. Widzimy się na obozie.
Gdzie dziś byłaś?
O, tak to wygląda.
Byłam... No dobra, to nie tak blisko. O, jeszcze oczopląsu dostaną. I powiedz, jak ci idzie w tej grze.
No, całkiem nieźle.
A ile razy już wygrałeś?
5.
5 razy. A to jest tak, że grasz z kimś zagranicznie?
No tak.
A. Tato, a powiedz, jaka jest nasza ulubiona gra razem?
Slimy.
Slime, tak. A na czym to polega?
Że rzucamy z łóżka do łóżka.
Slime'em, bo w naszym pokoju jest takie piętrowe łóżko, a naprzeciwko piętrowego łóżka jest jedno duże łóżko dla rodziców. No i ja śpię na tym piętrowym i po prostu rzucamy tym slime'em i kto ma więcej punktów, ten wygrywa, a jak spadnie slime na ziemię, to druga osoba traci punkt. Więc pozdrawiam. Miłych wakacji. Kiedy wracasz? Za tydzień w sumie. Byliśmy na 2 tygodnie. Jeszcze chyba jadę z babcią nad Polskie Morze. Chyba, nie wiem. Powiedz skibidi toilet. Tak to się mówi. Tato, no i powiedz, jak ci idzie. Przesuń się tu, bo cię nie widać.
Czekaj.
Mój tato, mówiłam, że on jest zawsze skupiony w tą grę.
Remis teraz jest.
Remis, dobra. Powiedz, nie mogę pozdrawiać jeszcze raz. 3, 4. Nie mogę pozdrawiać myszeczko. Jesteś ziarą? Oczywiście, że tak. Nie rozumiem, jak można nie lubić Gen Z. Chociaż też powstało teraz to Teens. Tak? Tak. Tak to się mówi. Spotkałaś kogoś z Teens? Tak, spotkałam Gawronka. Pokaż pokój w hotelu. Jestem w recepcji, wiesz? Bo tylko tu jest <laughs> zasięg. Ale moja mama mi nie pozwala pokazać pokoju. Bo mówi, że to mała nora. No bo ten pokój jest taki malutki. Naprawdę. Masakra. <laughs> Mama teraz zrobiła tak. A teraz tak. Teraz moja mama uwielbia, jak ją udaje. I co, tato?
Jak no?
Mówiłam.
Jest remis.
Schodzisz z kimś sławnym do szkoły? Chodzę ze sobą do szkoły.
Nie, Helena nie usunęła kanału, jest ten kanał, ktoś jej zgłosił. Po prostu. Tego nie głosujemy nikogo. Jesteś w Turcji? Nie, nie jestem w Turcji. Byłam na jeden dzień, ponieważ że byliśmy na... Gdzie my to byliśmy? Na Cyprze. Byliśmy. Niech moderator coś pisze, dobra? Byliśmy na Cyprze, więc po prostu akurat wstąpiliśmy czas do Turcji.
Yes! Match point.
Mhm, ciekawe. Tato, no nie przeklinaj. Piszesz cały czas, no to fajnie, ale ja nie widzę. A mi się wyświetla moderator na niebiesko. Ej, napisze mi ktoś, co robi ten moderator? Proszę Nikodem za pozdrowienie. Napisze mi ktoś, co robi ten moderator? Bo nie wiem. Jak się nazywasz na Messengerze? Nie mogę podawać Messengerza. Moja mama Co robi moderator? No właśnie. Ja też nie wiem. No właśnie ten. Nie, nie lubię fagaty. Gen Z. Lubisz Igę Świątek? Mój tato się wypowie na temat Igi Świątek, bo on gra teraz w tenisa. No to...
Jest najlepszą rakietą.
Czym? No, jak jest jakiś turniej... Jak jest jakiś turniej, to wtedy po prostu Szalona Hela mi napisała, odzyskałam kanał. Helena mi napisała. Jak jest jakiś turniej, to u nas w domu po prostu jest normalnie jakby, nie wiem, coś tego. Jakby coś się wydarzyło, a to tylko turniej tenisa. Tato powie coś.
No.
Więc no. Jeszcze 15 minut live. Bo za 15 minut dopiero mam kolację. Ej, w ogóle wczoraj miałam meet and greeta z Bellą. Z Pięknej i Bestii. Ciekawe, z kim dzisiaj będzie. Bo codziennie jest ktoś z Disneya. Meet and greety są za darmo u nas w hotelu przy kolacji, więc na pewno wleci short. Więc no. Mega fajnie. Dobra, zmieniamy moderatora, dobra? Bo już za długo jesteś. Nie wiem, jak masz na imię, bo jakby nie widzę, bo ten stolik jest za wysoki. Nie widzę, jak masz na imię, więc sorry, ale zmieniamy moderatora. Ten, kto wyśle najwięcej kokardek... Nie, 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 sorry. Ten, kto wyśle Najwięcej, tato, jaki jest twój ulubiony kolor?
Blue.
Czyli niebieski. Ten, kto wyśle najwięcej niebieskich emotek, ten dostaje moderatora. No nie wiem, Nikodem, musisz się postarać, żeby dostać moderatora. Najwięcej niebieskich emotek od teraz to dostaje ktoś moderatora. Poczekamy chwilę. Tato, a ty będziesz sędzią, dobra?
Co?
Konkursu. Ten, kto wyśle najwięcej niebieskich emotek.
Dobrze.
<laughs> Zobacz, już są. Patrz tutaj. Ja nie mogę, moderator w ogóle najwięcej emotek wysłał. Co jest grane? Dobra, już widzę, bo tutaj ustawiłam tego. Już mamy nowego moderatora. Tato, powiedz coś jeszcze. Nie wiem, kogo najbardziej lubisz z Gen Z?
Głodny. Głodny jestem.
Kogo najbardziej lubisz z Gen Z? Tato? Tato?
Nie znam.
Kogo nie znasz? Kogo nie znasz, tato?
Znaczy się nie wiem, no wszystkich lubię.
Dobrze, ale no, przestań patrzeć się w telefon. No. Ile masz lat? Tato, ile mam lat?
11.
A kiedy mam urodziny? W jakim dniu?
Poniedziałek.
A w jakim miesiącu się urodziłam?
Mart.
A o której godzinie?
O 8:30.
Nieprawda.
Jak to nie?
Mamo, o której się urodziłam?
Rano wcześniej.
No, proszę bardzo. Co zjesz na kolację? Wiesz co? Kurczę, nie wiem.
Makaron.
Tato, dzisiaj jadłam pizzę, jestem najedzona jak nie wiem co. O, kolejna gra. Pokaż, tato. Pokaż, pokaż, pewnie. Auto teraz. A mój tato ma jakiś tik nerwowy, że jak włącza grę, to zaczyna tak. Ruszać kolanami. Lubisz Oshi? Tato, lubisz Oshi?
Tak.
Dobrze, piszcie teraz do mojego taty pytania. Jakie ma pan auto?
Co?
<laughs> Jakie ma pan auto? Tak ktoś napisał.
Bez gwiazdy nie ma jazdy.
Czyli?
Mercedes.
Dobrze, dalej. Jakie jest pana wymarzone auto?
Chyba Ferrari.
A wiecie, że mój tato ostatnio sprawdzał jakieś takie bardzo drogie auto na czym?
Otomoto.
Aha. A w tej grze ogólnie to jest bezsensowna gra, bo tylko się ścigasz samochodami, ale... Gdzie jesteś? Na Sardynii. Ja ostatnio jak mnie mama nagrywała do shorta, bo ją poprosiłam, to ja powiedziałam, właśnie jesteśmy na Cyprze. A on mówi, co? Teraz mama mówi tak. Teraz tak. Teraz tak. Teraz tak. Gdzie mieszkasz? W polskiej ziemi. Kto jest moderatorem? A w sumie nawet nie wiem. Dałam tej, która miała najwięcej niebieskich emotek, więc... Ale zaraz kolejny konkurs na moderatora. Tato, wybierz jakiś konkurs. Kto napisze... Co? Kto napisze... Kto napisze najwięcej razy Ewcix_Official? Nie. Kto napisze najwięcej razy Ewcia? Kto napisze najwięcej razy Ewcia? Konkurs. A mój tato co robi?
Tuning.
No powiedz po polsku, nie wszyscy rozumieją, tato.
Tuning sobie robię.
A wiecie, jaką mój tato ma tapetę? Kto napisał do twojego taty? Ktoś z nikiem ukochana żona. Ciekawe, kto to może być. Może moja mama. Gdzie Ewcia, Ewcia? Więcej razy tych Ewci. Dlaczego wykorzystujesz tatę do live'a?
Tak.
Co?
Co to jest RTV Animations?
Ktoś nowego chyba.
Co to jest?
Ja nie wiem, ktoś tak napisał.
Ewcia, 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 dobra. A ja się boję trochę, bo ja nie wiem, co robi ten moderator.
O dobra, mam. Kolejny moderator. Kolejny moderator, jest nowy moderator.
Zgłosiłaś? No to zgłoś to, bo to, co to jest?
Ewcia. Jaki jest pana ulubiony kolor? Jeszcze nie ustawiłam nowego moderatora? A, to przepraszam, kurczę. A nie, bo ktoś...
Ewcia, czy możesz ty wyprosić z kogoś z kanału?
Mogę?
To jest taki ten. RTV Animations. Takie coś, zobacz, co napisała.
No to... O, już mam nowego moderatora. O nie, nie! Nie, już jest nowy moderator. A bo ja chyba mam ten... Ograniczony limit. Tato, powiedz coś. Bo już za długo nic nie mówisz. Już zgłosiłam.
A co z tym? Zgłosiłaś to?
Tak. Już. Nie ma go już na live'ie.
No to dobrze.
Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Tato, powiedz coś.
Pozdrawiam wszystkich.
Kogo najbardziej pozdrawiasz?
Później tańce.
Dobra. To nie tak, że powiedziałam mojemu tacie, kogo ma pozdrowić. Kto jest moderatorem? Nie wiem. Tato, zaśpiewamy dżędziarę?
Czekaj.
Nauczę cię refrenu. To jest tak, wchodzę od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam...
Nie.
To zaśpiewaj swoją ulubioną piosenkę.
Czekaj, bo gram.
Kto jest moderatorem? Pozdrawiam moje wszystkie fanpage'e. I Średnio lubię Teens. Ej, bo mamy dwóch moderatorów? Bo mi ogólnie
Co to jest? Co to było te wiadomości?
To jest od Nikodema z mojego klubu tanecznego. Pozdrawiam. Z kim jesteś w pokoju na obozie tanecznym? Z Niną i Zuzią. Trzech moderatorów? A co może robić moderator? Bo ja nie wiem. A wiecie, że jak ostatnio... <laughs> O, no! Wiecie, że można robić... Jak ostatnio byłam... Jak ostatnio tańczyłam sobie abracadabrę, to jakiś chłopczyk krzyknął abracadabra. I się troszkę przestraszyłam. Z trzech moderatorów. Fajnie. Moi drodzy, fajnie, fajnie. Jesteś żugajką? Nie, nie jestem żugajką. Dziękuję, do widzenia. Usuwamy nieładne komentarze, okej. Dobrze, wszystko dobrze. Gdzie jesteś w hotelu? Już nie mogę dawać więcej moderatorów, wiecie? Nic nie zatańczę, nie mam tu miejsca. Dobra, bo za parę minut mamy kolację, więc myślę, że będziemy kończyć. Co, tato?
Tak.
To pożegnaj się z wszystkimi.
Bye bye, ciao, arrivederci.
Ale pokaż wszystkim, jak się nauczyłeś robić sigmę. Nie, no super. Patrzcie, co mi się stało. Popsuła mi się bransoletka hotelowa. Super. Dobra.
Oddaj mi telefon.
To papa.